Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jak zawsze, zanim przejdziemy do kuponu, do konkretów, jest prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. I tak jak mówiłem, lecimy z kuponem, z promocją i z konkursem, czyli standardowy układ filmu. Jeżeli ktoś z was nie ma konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher i założy to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem przy użyciu kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to może stworzyć sobie pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Obojętnie jakie kursy, jakie typy, jakie dyscypliny, jeżeli nie wejdzie, wraca do was kasa, którą można wypłacić bez obracania. Jeżeli wejdzie, również kasę można od razu wypłacić, nie trzeba obracać, szukać kursów, jak to często bywa. Fajna promka dla nowych graczy. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać. Lecimy z konkursem, jak zawsze jest 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy West Bromem a Liverpoolem. Dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 17:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Lecimy z typami. I zaczynamy od zwycięstwa Realu Madryt, który paradoksalnie mimo wielu, wielu tutaj no kłód pod nogi, wielu kontuzji, absencji, cały czas walczy o mistrzostwo. Dzisiaj kolejne istotne i bardzo ważne spotkanie, wyjazdowy mecz z Bilbao. No tutaj oczywiście tak naprawdę tylko zwycięstwa dają jeszcze Realowi szansę na tego mistrza i trzeba liczyć na to, że Atletico się potknie. Atletico gra dzisiaj z Osasuną, czyli relatywnie łatwym przeciwnikiem i wszystko przy zwycięstwie Realu może się tutaj jakby rozwiązać w ostatniej kolejce. No więc po prostu trzymamy tutaj kciuki za to, że faworyt sobie poradzi i że Real przedłuży swoje szanse na mistrzostwo w tym sezonie. Gramy ich zwycięstwo po kursie, tak jak widzicie, 1,53 i dorzucamy do tego zwycięstwo Lille, co najmniej 2 gole w meczu. No tutaj Lille również ma wszystko w swoich nogach, ale oni, jeżeli będą wygrywać do końca sezonu, czyli dwie kolejki, to po prostu tego mistrza zrobią. Mają 3 punkty przewagi nad PSG i tak naprawdę, jeżeli dzisiaj wygrają, a gdzieś tam noga Paryżanom się powinie, to już tego mistrza będą mogli świętować. Nie wydaje nam się, żeby taką szansę zaprzepaścili w pojedynku z Saint-Étienne, czyli średniakiem ligowym, który zajmuje 11 miejsce, 45 punktów po 36 kolejkach. Dla porównania Lille ma tych punktów 79, więc tutaj jest ogromna przepaść. No trzymamy kciuki, żeby to się udało. Jeżeli chodzi o 5 ostatnich meczów, no to jeden remis, jedno zwycięstwo Saint-Étienne, 3 zwycięstwa Lille i patrząc na to, w jakiej formie jest choćby Burak Yilmaz, liczymy na to, że Lille to spotkanie wygra. W meczu zobaczymy, tak jak widzicie, co najmniej 2 gole. No w ostatnich 6 pojedynkach te minimum 2 gole padały, także trzymamy kciuki. No i tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, można je wypłacać. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Trzymajcie się, nara.